Jezus Chrystus z Żoliborza przemówił. Dzisiaj nie tylko przemówił do garstki ludzi, on dzisiaj swoimi groźbami, krzykami, a także próbą zastraszenia i znów podzielenia Polski udowodnił, że ideologia PiS-u skończyła się wtedy, kiedy skończyła się kasa na przekupowanie wyborców. Rosły, młody, do tego znający języki, mający rodzinę i bywający w świecie Mariusz Błaszczak przemówił w radio RMF i nic innego nie zrobił, jak kłamał, bo 5 minut później Cezary Tomczyk go wyprostował. I na koniec to, co obiecałem wam kiedyś, kilka moich przemyśleń na temat życia w polityce, życia z politykami i tego, co powinniście zrobić, jak polityka zapuka do waszych drzwi. Cześć. Dzisiaj zaczniemy od wielkiego niewypału, marszu, protestu, nie wiem, zwał jak zwał, tego, co się działo pod Ministerstwem Sprawiedliwości, a zostało zapowiedziane na tyle wcześnie, że mogło tam przyjechać kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy ludzi, a pojawiło się dosłownie garstka najbardziej zabetonowanego elektoratu wyborczego PiS-u. Prezes PiS zapowiedział protest przed gmachem Ministerstwa Sprawiedliwości w Alejach Ujazdowskich na początku września, po rewizji u narodowca Roberta Bąkiewicza i stowarzyszenia organizującego Marsz Niepodległości. Dowodził wtedy, że to akt na uroczystości, w której uczestniczą dziesiątki, setki tysięcy zwykłych Polaków. Jezus Chrystus pisowskiej braci przemówił wtedy. Chciał ukraść coś, co należy się Robertowi Bąkiewiczowi. Nie to, że Bąkiewicza bronię, żeby była jasność. Natomiast prezes PiS-u szukał poklasków w Stowarzyszeniu Marszu Niepodległości, które tak naprawdę stowarzyszenie tylko i wyłącznie doiło PiS, a nie stanowiło jakiś realny elektorat tego PiS-u. Na pisowskim wiecu Jarosław Kaczyński starą zasadą, pisowską zasadą nie tylko pokazał swoją słabość, ale także dzielił, oskarżał i obrażał Polaków. Mówił na przykład to, co zawsze, że Tusk to Niemiec, Ruda Wrona Polaka nie pokona, czy Ruda Wrona Kaczyńskiego nie pokona, jakoś tak.
Sądzę, że myśli i to, co w sercu wielu z nas jest dzisiaj z księdzem Michałem Olszewskim.
Twierdził, że w Polsce są teraz stalinowskie tortury, a wręcz twierdził, że za Stalina nie było takich tortur i co więcej, wtórują mu politycy PiS-u, którzy mówią, że nawet w putinowskiej Rosji dzisiaj lepiej traktuje się więźniów politycznych. Tylko my nie mamy więźniów politycznych. Ale co więcej, Kaczyński także mówił, że w latach 40. i 50.
Kiedy tworzone były tak zwane ścieżki zdrowia, tu widzicie te ścieżki zdrowia, w Polsce mniej torturowano niż dzisiaj. Twierdził też, że Unia Europejska to samo zło, które ma nas niestety podzielić, dokonać kolejnego rozbioru Polski, ale wysyła tam swoich ludzi, co więcej, brata się tam z Konfederacją, która zbratała się z nikim innym jak z niemiecką frakcją AfD, która właśnie chce doprowadzić do rewizji polskich granic. Oczywiście pojawiły się też konteksty imigrantów, no bo przecież imigranci nas zalewają, nas deprawują i niszczą. Natomiast nie wspomniał nic o tym, że Collegium Humanum, które wspierał Ryszard Czarnecki, właśnie na przykład tych imigrantów importowało do Polski, do Unii Europejskiej. No, chyba zapomniał. Ja tak mówiąc o tym wszystkim, co dzielił i czym straszył Jarosław Kaczyński, miałem w głowie dwie rzeczy. Po pierwsze miałem w głowie prokuratora stanu wojennego, pana Piotrowicza, który dzisiaj z ramienia PiS-u jest teoretycznie szanowanym politykiem. Pana Piotrowicza, który jest nikim innym jak pisowskim aparatczykiem w Trybunale Konstytucyjnym. I ja także, pamiętając działania pana Piotrowicza za dawnych lat komuny, przypominam sobie właśnie te ścieżki zdrowia. Może wy, młodsze pokolenie, które w niedużej liczbie, ale ogląda ten kanał, nie wiecie, co to była ścieżka zdrowia. Zobaczcie na te zdjęcia. Tutaj widzicie zomowców, milicjantów, ludzi władzy z czasów PRL-u, którzy układali się w takim szpalerze, trzymając swoje pałki, puszczali więźnia politycznego i go lali. To były tortury więźniów politycznych, a nie to, że ksiądz Salceson dzisiaj nie ma Dom Perignon i jakiegoś, nie wiem, mielonego na obiad. To, że schudł 15 kilo, no schudł, no bo system penitencjarny jest taki, że musi cię odchudzić. Mało kto w więzieniu przytył, moi drodzy. Wiec, o którym mówimy, był, no wiec, no nie wiem, no nieważne, nazwijmy to wiecem. To spotkanie wyborców PiS-u było zorganizowane pod Ministerstwem Sprawiedliwości, tym samym ministerstwem, z którego pisowcy wyciągali setki milionów przez Fundusz Sprawiedliwości. Wyciągali pieniądze ze spółek Skarbu Państwa. Wtedy, w tamtych latach było ich stać na to, żeby płacić nawet po 100 złotych za dostarczenie jednego aparatczyka, nie wiem, ze Świebodzic, co robiła Anka Zalewska, z Wrocławia, co robili inni pisowcy, czy z, nie wiem, Podkarpacia. Brali ludzi, płacili za autobusy, płacili za ich alkohol, wyżywienie oraz inne rzeczy i wysyłali na protesty do Warszawy. 100 zł to był realny koszt dotransportowania jednego aparatczyka do Warszawy. Dzisiaj, kiedy nie mają pieniędzy na takie ciekawostki dla swoich wyborców, wyborców nie ma. Nie dlatego, że przestali wierzyć w PiS. Oni po prostu nigdy nie wierzyli, a wycieczki do Warszawy, no, na protesty pisowskie traktowali jako wyrwanie się z domu.
Skąd się bierze ta kwota? Jeden autobus. Ludzie, jeden autobus wysłany z Dolnego Śląska do Warszawy to jest około 4000 zł. W dwie strony. Do tego coś do picia, coś do jedzenia. Robi się 5-6 tysięcy, a to pokazuje, że jest to około 100 zł za osobę. Dzisiaj, kiedy PiS nie ma takich pieniędzy, bo PKW mu zabiera, nie byli w stanie zapłacić za dojazd 30, 50 czy 100 tysięcy swoich pseudowyborców. Dzisiaj na ich wiecu pojawiają się ich prawdziwi wyborcy w prawdziwej ilości. Na tych wiecach pojawia się coraz większa złość i agresja. Oczywiście jest to potęgowane tym, co i jak robi Jarosław Kaczyński. Natomiast pojawiają się tam stare, znane hasła, bo ludzie na tych wiecach nie idą z uśmiechem na twarzy, jak ludzie w trakcie protestu Miliona Serc. Oni idą z nienawiścią, bo zostali oderwani od koryta. To są świnie, którym zabrano chlew i zabrano koryto. Dzisiaj te świnie nie tylko stają się bulterierami, dzikami albo nienawistnymi ludźmi. Oni dzisiaj krzyczą o to, żeby Polska wróciła. Polska pisowska, żeby wróciła, bo wtedy trzeba było być miernym, biernym, ale wiernym, a partia ci dała. Dzisiaj partia ci nie da, bo nie masz czego. Ruda wrona orła nie pokona. A, to jest ten stary okrzyk, o którym przed chwilą mówiłem i zapomniałem. Ale z nowych okrzyków pojawiły się też coś takiego jak Donald Tusk, nie zamkniesz nam ust. No, bardzo fajne. Nie bać Tuska, nie bać Tuska. No to ja wiem, o co chodzi. Na okrzyki też można było liczyć takie bardziej jebać Tuska, tak? No to takie bardziej po pisowskiemu. Były też nowe, bardzo twórcze okrzyki. Hej Donek, jedź do Berlina. Donald Matołku, ty będziesz siedział na dołku. Bardzo fajne, naprawdę, i to jest bardzo takie przyszłościowe. Już wiecie, że będziecie siedzieli, więc teraz próbujecie innych oskarżać o swoje zbrodnie. Dodatkowo strach, przerażenie w oczach miał nie kto inny jak sam Jarosław Kaczyński, który starał się starymi metodami znów dzielić Polaków i aktywizować swój elektorat, ale elektorat PiSu, jak widzicie, który pojawił się w ilości kilkuset osób, może kilku tysięcy osób na tym wiecu, nie tylko odwraca się od PiSu, on po prostu spierdziela od szamba, które wybiło, bo pamiętajcie, że gówno jak wybija z kibla, to ochlapie. I ci ludzie na szczęście zrozumieli, że Czarnecki, Wąsik, Kamiński, a także inni, którzy generowali szambo, dzisiaj sami nie będą w stanie się z tego szamba już oczepać i będą ochlapywać innych, dlatego elektorat ucieka od PiSu. Jest jedna rzecz, o której muszę powiedzieć. Podziwiam dziennikarza Gazety Wyborczej, który wszedł w tłum i zaczął zadawać pytania. Nie został pobity.
Nie został zwyzywany, nie został nawet opluty, za to zadał kilka pytań, na które dostał bardzo ciekawe odpowiedzi. Po 15 października jestem w ciągłym strachu, boję się Tuska i obawiam się o swoje życie. Przez co czuję się, że moja wolność osobista jest zagrożona. Są łamane moje prawa, a teraz panuje bezprawie. Tusk ma gdzieś prawo, zamyka księdza Olszewskiego, mówi mu jedna z uczestniczek wiecu. Jeżeli ta pani boi się o swoje prawa, to czyżby ta pani brała udział w zorganizowanej grupie przestępczej i wyciągała pieniądze za czasów Jarosława Kaczyńskiego? Czyżby ona prała może pieniądze Ryszarda Czarneckiego? Czyżby ona po prostu była elementem machiny wyłudzania pieniędzy? No bo jeżeli tak, to ma prawo się bać. Jeżeli nie, to bez sensu są te jej predykcje, że coś jej się stanie. Ale powiem wam jedną rzecz. Jedna odpowiedź na jedno pytanie mnie naprawdę zaskoczyła, bo ta odpowiedź napawa mnie nadzieją, że elektorat pisowski zmienia zdanie w zakresie aborcji. Jestem katoliczką. Żałuję, że nie wyskrobali tych, którzy teraz chcą aborcji. Czyli pani, która jest katoliczką, mówi jednak, że aborcja jest dobra. Daje to nadzieję na przyszłość, że ci ludzie naprawdę zmienią. Nie, żartuję. Nie, chciałem z tego zrobić coś śmiesznego, ale to jest tragiczne, bo ci ludzie mający serca w Bogu mają tak naprawdę nienawiść na ustach, a mając serca w Bogu na ustach powinniśmy nieść miłość. Napiszcie mi w komentarzu, byliście na tym wielkim marszu pisowskim, czy tak jak ja i miliony innych Polaków wybraliście inne miejsce do przebywania, ale tak naprawdę klęskę tego marszu można tłumaczyć na wiele sposobów. Jednym ze sposobów tłumaczenia będzie zła pogoda. I faktycznie w Polsce jest teraz tragiczna pogoda, dlatego wszyscy powinniście się skupić nad tym, żeby ratować swój dobytek. Nie kłamcie jak Mariusz Błaszczak, który jest teoretycznie kandydatem na prezydenta w wyborach prezydenckich 2025. Mariusz Błaszczak, ten rosły, światły, obyty w świecie człowiek, wyborca, kandydat PiS-u na prezydenta, w radiu RMF powiedział coś takiego.
Że pana rząd przez te 8 lat zrobił wszystko, żeby po pierwsze podnieść stan infrastruktury tej krytycznej, a po drugie przygotować choćby Wojsko Obrony Terytorialnej na pomoc na ewentualną powódź.
Oczywiście tak. Chodzi o zbiorniki retencyjne, na przykład Racibórz. Ten proces trzeba kontynuować, bo zbiorników retencyjnych potrzeba jest więcej. Zważywszy na podejście obecnie rządzących, którzy obcinają te inwestycje, które dotyczą właśnie rozbudowy infrastruktury, bo przecież tak to należy traktować.
To mamy
Jest to stara zasada. Nie znam, nie wiem, ale się wypowiem. Mariusz chciał, Mariusz miał nadzieję, Mariusz myślał, że nikt tego nie sprawdzi, ale Mariusz przeliczył się, bo internet, jak i politycy koalicji 15 października są naprawdę bezlitośni w punktowaniu kolejnych kłamstw i debilizmów, które pisowcy wypowiadają. Ja, słuchając wywiadu Mariusza Błaszczaka, przesłuchałem cały, was nie będę tym zanudzał, bo to było naprawdę nudne, ale było kilka elementów. Doszedłem do wniosku, że Mariusz Błaszczak pomylił zrobiliśmy coś z chcieliśmy zrobić. Mariusz Błaszczak i jego formacja chciała zbudować milion aut elektrycznych, nigdy ich nie zbudowała. Mariusz Błaszczak i jego formacja chciała zbudować 100 tysięcy mieszkań w programie Mieszkanie Plus, nigdy ich nie zbudowała. Mariusz Błaszczak i jego kolega Zbigniew Ziobro chcieli zreformować system sprawiedliwości, sądownictwa i wszystkiego, co jest wokoło ziobrowego wpływu, co było wokoło ziobrowego wpływu, ale nigdy tego nie zrobili. Oni chcieli ratować pokrzywdzonych, ale tylko ukradli pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości. Oni chcieli wbudować wielkie państwo, ale je zdewastowali. Wy, Mariusz, chcieliście budować wały przeciwpowodziowe, ale zamiast budować wały przeciwpowodziowe, robiliście wały finansowe. No dobra, ale żeby nie było, że tylko ja się wyżywam na Mariuszu Błaszczaku, to... No dobra, nie wyżywam, ja tylko go punktuję. To zacytuję, nie ma co cytować, pokażę wam dane, które przytoczył nie kto inny jak wiceminister Cezary Tomczyk. Zobaczcie, w 2014 roku Koalicja Obywatelska z Donaldem Tuskiem na czele zbudowała albo zmodernizowała ponad 300 kilometrów wałów przeciwpowodziowych. To jest więcej niż zarządów PiS-u od 2016 do 2022 łącznie pisowcy byli w stanie wybudować albo zmodernizować, bo zrobili mniej niż 300 kilometrów. Donald Tusk w jeden rok zrobił więcej niż PiS w 6 lat swoich rządów. Oczywiście powodów tego, że nie zrobili praktycznie nic w tym zakresie, jest wiele. Po pierwsze, nie wiedzą, czym różni się wał powodziowy od wału finansowego. Po drugie, może na wałach przeciwpowodziowych można było wyciągnąć mniej lewej kasy niż na przykład na wałach w NCBR-ze czy w Funduszu Leśnym. Może uznali, że skoro Tusk tak dużo zrobił, to oni już nie mają co robić. Albo może uznali, że skoro Tusk zrobił to tak dobrze, to oni by tylko to spieprzyli i po prostu przestali robić. I ta odpowiedź mi najbardziej pasuje. Mariusz, powiedz szczerze, że nie znacie się na czymś i się za to nie zabraliście, bo nie chcieliście spieprzyć. I ja mam szacunek do osoby, która mówi, nie znam się, więc się za to nie biorę. Nie mam szacunku do gościa takiego jak ty, który mówi, nie znam się, dlatego się za to wezmę.
Ja osobiście nie wiem, co było powodem waszej indolencji w tym zakresie. Jeżeli wy wiecie, to napiszcie mi to w komentarzu, albo najlepiej napiszcie mi to w komentarzu pod moim tweetem na moim kanale Twittera. Tutaj macie link do Twittera, a tam polityka bez cenzury, ale tak jak wam obiecałem, też wam trochę powiem o moich prywatnych przemyśleniach związanych z polityką, politykami, życiem, przyjaźnią i miłością, która moim zdaniem nie istnieje. Na wstępie powiem wam tak. Jeżeli zamierzacie wejść do polityki, spieprzajcie. Jeżeli zamierzacie związać się z politykiem, z polityczką, spierdzielajcie. Jeżeli myślicie o tym, że polityka może być miejscem, w którym znajdziecie miłość, przyjaźń, kolegów, to się kuresko mylicie. Po prostu uciekajcie w drugą stronę. Kobiety oraz mężczyźni też w polityce zdradzają nie tylko swoich wyborców, bo przeskakują z jednej formacji do drugiej, z lewicy do Tuska, z Solidarnej Polski do Kaczyńskiego, od Tuska do tego. Oni się tam mieszają w takim kotle, że moim zdaniem oni czasami sami zapominają już, w której formacji są. Oni zdradzają tych, którzy na nich głosowali ze Solidarnej Polski, bo jutro idą do Kaczyńskiego. Oni zdradzają tych wyborców, którzy głosowali na nich, bo byli w lewicy, a za chwilę poszli do Tuska. Oni też zdradzają nie tylko wyborców, oni zdradzają swoich partnerów i mówię wam to nie jako osoba, która słyszała coś od kogoś gdzieś, tylko jako osoba, która na własnej skórze to przeżyła. Ja to po prostu wiem, że oni się tam gżdżą gorzej niż księża w Dąbrowie Górniczej. Przyjaźń w polityce nie istnieje. Nie istnieje także coś takiego jak przyjaźń polityka do człowieka, dlatego że przyjaźń ta kończy się w momencie, kiedy zaczyna się kampania wyborcza. Wtedy jesteś tym, na którego polityk liczy, że mu pomożesz, że zdobędziesz mu kilka głosów, że mu przysporzysz czegoś, a w zamian tylko dostaniesz uścisk prawej dłoni, ewentualnie powiedzenie dziękuję. Nic więcej w zamian nie oczekuj, bo polityk nic więcej po tym, jak dostanie twój głos, ci nie da. Oczywiście w parlamencie są też ludzie, którzy mają zasady. Czasami są to zasady bardzo zdeprawowane, zdemoralizowane, ale mają te zasady i się ich trzymają. Mówię to też z doświadczenia, bo uwierzcie mi, to co widzieliście na taśmach Beger, czy na taśmach, kiedy Mejza tańczył i wykrzykiwał i wyśpiewywał, to jest nic. To, co się dzieje w hotelu sejmowym po zaczaśnięciu drzwi i wyłączeniu telefonów, to nie są imprezy rodem z filmów o hip-hopie. Hip-hopowcy nie dorastają pięt politykom. To, co tam się dzieje, Uwierzcie mi, przerasta ludzkie pojęcie. Ono przerasta nawet pojęcie takiego lewaka, jakim ja jestem, który dużo dopuszcza i dużo w życiu przeżył. Uwierzcie mi, to co tam się dzieje, czasami nawet mnie zaskakiwało. Osobiście jestem lewakiem, który w życiu dużo przeszedł, dużo zepsuł, dużo jeszcze więcej naprawił. Jestem człowiekiem, który naiwnie myślał, że w polityce można mieć przyjaźń, no może nie przyjaźń, znajomość. Taką szczerą, bezinteresowną, budowaną na zaufaniu, budowaną na takich podwalinach przyjaźni. 13 września moje lewackie, naiwne, a wręcz bym powiedział debilne podejście do życia zostało tak zweryfikowane, że muszę się napić, żeby się nie rozpłakać. Niestety, jak wam już powiedziałem, 25 lat wkroczyłem do brutalnego świata polityki. Najpierw jako rodzina polityków, później jako kandydat w wielu wyborach, później jako partner polityczki, później jako człowiek, który politykami się spotyka i prowadzi z nimi bardzo często ciekawe rozmowy, wywiady, które możecie oglądać na tym kanale. Ale teraz muszę wam powiedzieć, że polityka to jest bagno, do którego jak wejdziecie, to już nigdy suchą, czystą i nieśmierdzącą nogą nie wyjdziecie. To mówiłem ja, lewak, debil, wieczny optymista, tu człowiek, który woli nazywać się obywatelem świata niż obywatelem jednego narodu. Ale także człowiek, który dotrzymuje obietnic. Obiecałem wam kilka tygodni temu, że będzie na moim kanale coś specjalnego dla tych, którzy wspierają ten kanał i już we wtorek, może w poniedziałek, ale na pewno we wtorek pojawi się na tym kanale film tylko i wyłącznie dla osób wspierających ten kanał, więc jeżeli chcesz wspierać, to tutaj jest link do wspierania. Jest już was 65 osób, które wspierają ten kanał, za co wam wszystkim 65 osobom serdecznie dziękuję, bo dzięki wam jestem w stanie tworzyć ten kanał i właśnie dla was odpowiem na wszystkie pytania osób wspierających, jak i na pytania nie wspierają finansowo, ale wspierają merytorycznie, pisząc komentarze. Ten materiał będzie tylko i wyłącznie przez długi czas dla osób wspierających. Może kiedyś pojawi się dla szerszego grona subskrybentów tego kanału. Dzięki i do zobaczenia już jutro, bo naiwny lewak jutro znów wróci.